Halo, halo, dzień dobry. Ależ mamy piękną niedzielę. Dzisiaj, tak jak zaplanowaliśmy wczoraj, idziemy na Wysoką. Pomimo tego, że nocowaliśmy tutaj w schronisku pod Durbaszką i do szczytu w zasadzie pozostało nam tylko pięćdziesiąt minut, to ja i tak przedstawię Wam cały szlak od parkingu Homole. Tutaj zostawiamy samochód i kierujemy się skrótem w kierunku szlaku do schroniska pod Durbaszką. Najpierw idziemy nieoznakowaną ścieżką, która poprowadzi nas do szutrowej drogi. To droga dojazdowa, która dostępna jest jedynie dla samochodów terenowych. Z parkingu Homole do schroniska pod Durbaszką mamy cztery kilometry. Oczywiście do wyboru mamy jeszcze drugą trasę przez wąwóz Homole. Szlak jest dłuższy, ale bardzo ciekawy. Rozpoczynamy marsz. Z oczu znikają nam już zabudowania Szlachtowej, Szczawnicy oraz Jaworek. Trasa nie jest trudna, ale upał daje się we znaki. W początkowym odcinku szlak wspina się ostro do góry, ale już dalej staje się łagodniejszy i biegnie otwartą przestrzenią. To teren do wypasu owiec. Bezchmurne niebo i wysoka temperatura sprawiają, że szybko się męczymy.
Schronisko. <laughs> Zobaczcie, jak Marek nas odgonił. Jeszcze ostatnie piętnaście minut wędrówki i znajdziemy się w schronisku pod Durbaszką. W pocie czoła, bo jest naprawdę gorąco, docieramy do schroniska. Schronisko pod Durbaszką to baza turystyczna dla młodzieży, dlatego nie jest tutaj sprzedawany alkohol. Także gdybyście marzyli o zimnym browarze, no to niestety tutaj w tym schronisku go nie dostaniecie. Tutaj można chwilę odetchnąć i ruszyć dalej na szlak. Do zdobycia Wysokiej pozostało pięćdziesiąt minut. Przechodzimy przez rozległą polanę, która służy do wypasu bydła i owiec. Gdy znajdziemy się powyżej schroniska, widoki zapierają dech w piersiach. Ze szczytu Durbaszki roztacza się widok nie tylko na Pieniny, ale i na Gorce i Beskid Sądecki. Pieniny to jedno z najpiękniejszych pasm górskich w Polsce o każdej porze roku, chociaż chyba najpiękniej wyglądają na jesień. Dochodzimy do granicy lasu, gdzie szlak ostro wiedzie w dół, a następnie do góry. Potem znowu w dół i do góry i tak kilka razy. Wzdłuż grzbietu przebiega granica państwa. I to, co zejdziemy w dół, będziemy musieli podejść w górę. Kolejne podejście. Także szlak nie jest jednak tak, jak myślałam, że jest taki prosty, fajny. I tak wygląda szlak, jak się odwrócimy do tyłu.
To szlak krótki, ale taki dosyć wymagający. I na Wysoką zostało nam jeszcze piętnaście minut. A szczyt znajduje się na tysiąc pięćdziesiąt dwa metry nad poziomem morza. Wbrew pozorom to nie Trzy Korony są najwyższym szczytem Pienin, choć trzeba przyznać, że są bardziej popularne od Wysokiej. Jesteśmy na punkcie widokowym. To pierwszy z punktów. Pięknie widać Tatry. W końcu przed nami ostatnia stroma wychodnia skalna, która ubezpieczona jest metalowymi konstrukcjami ułatwiającymi dotarcie do wierzchołka. O proszę, już widzę, że dochodzimy do szczytu. Mamy zdobyty piąty szczyt z Korony Gór Polski. Wysoka przekracza bowiem magiczną barierę tysiąca metrów jako jedyna w Pieninach. Ze szczytu rozpościera się piękna panorama na Tatry Słowackie i na Pieniny ze szczytem Trzy Korony. Dumnie prezentują się Tatry Bielskie i poszarpana grań Tatr Wysokich.
Że pani zapamiętała.
Fajnie. osiemnasta. To wyschnie no. Piąty szczyt Korony Gór Polski.
Wracamy teraz do schroniska. Tam będzie na nas czekać śniadanie. Potem musimy zejść jeszcze na parking Homole. Oczywiście polecamy nocleg w górskim ośrodku pod Durbaszką. E, tak jak my zrobiliśmy. Jesteśmy tutaj już drugi, trzeci dzień i naprawdę jest to fajna miejscówka wypadowa, chociaż trzeba tutaj i podejść, i zejść, ale wszystko jedno, jest to fantastyczne miejsce na odpoczynek. Do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.